Pracuję jako opiekunka terapeutyczna dla trudnych dzieci i trudnej młodzieży i dzięki czemu głównie zachowanie dzieci w stosunku do mnie zmieniło się z tych naprawdę niefajnych zachowań typu plucie, bicie, przeklinanie w moją stronę, brak szacunku. Bardzo często dzieci po prostu nie widziały we mnie zdrowego lidera, ignorowały moje prośby i dzięki czemu głównie zauważyłam, że tych zachowań jest coraz mniej, że powodów do frustracji jest coraz mniej, że nastąpił ten shift, tak? Dzieci zaczęły dużo chętniej ze mną współpracować. Dzięki temu, że odeszłam od skupiania się wyłącznie na tych książkach, gdzie opisane były takie metody i strategie, no jak postępować z dziećmi, takie książki typowe, koncentrowane na wychowaniu, tak? Takie, które przedstawiały konkretne metody i strategie, no jak działać, rozmawiać z dzieckiem, no, które, które były skoncentrowane głównie na e, działaniu. No jak ten rodzic powinien postępować z dzieckiem, kiedy to zachowuje się niefajnie. I teraz tak. Zaczęłam natomiast skupiać się bardziej na książkach, które pokazują, jak nasza podświadomość wpływa na nasze życie, na to, czego w nim doświadczamy. I teraz tak. Mam tu na myśli książki Vadima Zelanda, Neville'a Goddarda i tak dalej itd., itd. I teraz zobacz. Następną książką przeze mnie przeczytaną będzie książka pod tytułem Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. No jak się domyślasz, no nie jest to książka napisana bezpośrednio dla rodziców, ale teraz zobacz, ile możemy z tego wyciągnąć, tak? Ile my, rodzice, możemy z tej książki wyciągnąć dla siebie, takiej wiedzy, która, która przyniesie nam takie super rezultaty, takie super rezultaty w tym naszym rodzicielstwie. I nie zobaczymy tych fajnych rezultatów dzięki metodom tradycyjnym, tylko dzięki takim metodom mniej tradycyjnym. I teraz ja Ci przeczytam część opisu tej książki. Słuchaj proszę. Książka w przystępny sposób przedstawia wiedzę o życiu, nawiązywaniu relacji z innymi i wpływaniu na ich zachowanie. Autor daje rady, jak korzystać z możliwości, które tkwią, tkwią w Twojej podświadomości. Sukces murowany. Każdy, kto przeczyta mistrzowską książkę Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, będzie wiedzieć, jak dążyć do swoich celów. Dzięki niej odniesiesz sukces na polu zawodowym i towarzyskim. Dowiesz się, jak być człowiekiem wyjątkowym, mieć wokół siebie przyjaciół i wzbudzać w innych zaufanie. Poradnik ułatwi Ci swobodne poruszanie się w biznesie, przyda się na polu życia rodzinnego i pozytywnie wpłynie na kontakty przyjacielskie. Chcesz odmienić swoje życie? Książka Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi zapewni Ci do tego odpowiednie narzędzie. Praca z podświadomością jest bardzo ważna, nie tylko w biznesie, żeby zmienić naszą sytuację, powiedzmy, finansową, nie tylko żeby zmienić to, co się dzieje na zewnątrz w relacji damsko-męskiej, tak? Żeby zaczęło się dziać lepiej w związku. Praca z podświadomością jest bardzo ważna także w naszym rodzicielstwie. Bardzo chętnie podzielę się z Tobą tym, czego dowiedziałam się po przeczytaniu tej książki. Tymczasem trzymaj się ciepło.